Jeszcze są maki. Takie też mamy, o.
Wyłowiła piórko nam łabędzie.
Może być grubo. Ten już gotowy zaatakować.
Na Żukowa? My też. Pa, pa.
Oto skrzynka pocztowa. Teraz niestety kawałek jezdnią. Widok z dzieciństwa. Placek jeden weźmiemy. Mała przerwa ze względu na bociana. Na schabowego. Czas cholera leci. Proponuję schabowy, a potem lody z mizerią. To są fajne niespodzianki. Emocje sięgają zenitu. Także tam już prosiaka otłukli. Zakrztusiłaś się już kotletem? <laughs> No dobrze, że ci nie wylała. Nawet mamy pieczarkę na deser. Uwaga, patrzymy. Kapitalny obiad. Milunia sobie je.
Piękne brzucho nasze.
Nażre się badziewia. No i się robi siedemnasta godzina. My po pysznym obiedzie. dwa jeden osiem dziewięć osiem.